Patrzę z dystansu, natomiast z lekkim niepokojem słyszę przedstawicielkę obecnej koalicji rządzącej, która swoich poprzedników nazywa plugastwem i zapowiada terror i mówi, że to jest norma.
Praworządności.
No ale terror. Terror. Nie chciałbym, żeby rząd zapowiadał terror i to zwo- Ja myślę, że akurat zrozumiałem, co pani powiedziała i zrozumiałem to bardzo dobrze i nie przeszkadzałem pani w nazywaniu tutaj kolegów plugastwem.
Pan chyba nie, nie, nie potrafi łapać jakby niuansów.
Równie dobrze Adam Bodnar mógłby teraz powołać sobie wielkiego inkwizytora albo najwyższego wezyra. Miałby do tego dokładnie to samo prawo, co pełniącego obowiązki prokuratora krajowego. To jest raz. Dwa. Na podstawie jakich przepisów prokurator generalny stwierdził, że prokurator krajowy w sumie nie pełni swoich obowiązków, bo go nie ma, bo jest w stanie spoczynku?
No na podstawie, na podstawie przepisów, które mówią, w jaki sposób można było przywracać, przywracać w stan, ze stanu spoczynku.
Które nie wygasły, bo żaden przepis nie mówi, on nie jest przepisem epizodycznym. Nawet gdyby tak było, to Adam Bodnar nie jest osobą właściwą do stwierdzenia tego.
Sławomir Mentzen kończy.
To powinien stwierdzić sąd, a nie minister sprawiedliwości. Poza tym pytanie, co, jeżeli on od początku, od dwudziestego drugiego nie był prokuratorem krajowym, to co z jego wszystkimi decyzjami, co z wszystkimi trwającymi postępowaniami, co z prokuratorami, którzy zostali przez niego powołani do pewnych czynności? Przecież to jest niesamowity chaos. To otwiera zupełnie nowy rozdział w tym wielkim bałaganie, który dzięki sporowi PiSu z Platformą mamy już od ładnych paru lat. Przy czym w tym momencie ten bałagan wchodzi na zupełnie inny poziom. To jest wina tutaj was wszystkich.